Witajcie, tu LEGO Świat trzy. Właśnie nabyłem najnowszy numer magazynu Scooby-Doo i z losowym polybagiem do wyboru. Można było wybrać zestaw serii City lub Friends. Pewnie się zdziwicie, dlaczego wybrałem Friends, no ale niestety złożyłem zamówienie w mojej miejscowości w sklepie na ten zestaw i tylko jeden egzemplarz, egzemplarz przyszedł i tylko ten. No ale cóż, dobre to co jest. I to mój pierwszy zestaw z serii Friends. Mają bardzo ciekawe figurki te zestawy. Dobrze, otwórzmy nasz polybag. Właśnie, tylko tak się prezentuje opakowanie z przodu, a tak z tyłu. Figurka Oliwii w skali jeden jeden. Wysypmy elementy. Dobrze. No właśnie, szczególny element to warto zwrócić uwagę na ten. Jest to tułów naszej postaci, który jest w oddzielnym woreczku, który najwyraźniej został wyprodukowany w innym kraju. Jeszcze jako ciekawe elementy to ten, kwiatki nasze, oto główka, jedna strona. Dobrze, i instrukcja. A właśnie, i w kolejnym kraju zostały jeszcze wykonane nóżki. O. Dobrze. Teraz zajmijmy się instrukcją, która jest uu, dość duża. Tak z przodu. I tutaj. Reklama Lego Klubu dla dziewczynek i inne zestawy. Można zaznaczyć, które się ma. Dobrze, przejdźmy do zestawu. Zapomniałem tylko jeszcze dodać, oj, że ciekawym elementem jest oczywiście sam laptop i odtwarzacz M P trzy. Dobrze, teraz złożę ten zestawik. Najpierw tym się zajmę. Nie chcę, żeby ta recenzja była taka długa, więc postaram się zrobić to w miarę szybko.
Ja nie wiem, czy tutaj za bardzo coś widać, jak ja składam. Bo ja nie patrzę, bo chcę jak najszybciej to zrobić. A więc tak jak już mówiłem, no to to był jedyny egzemplarz w moim kiosku, gdzie mogłem to nabyć. Tu jeszcze ciekawy element. Nie, teraz nic nie mówię, żebyście nie pomyśleli, że coś tutaj mogło się zepsuć, że mnie nie słychać. Ładny wazonik. Dobrze. Właśnie warto jeszcze też tutaj zwrócić uwagę, że laptop ma tutaj napis Lego. I że jak go się zgina, to tutaj się robi coraz bardziej białe. I można go też również tutaj zamknąć, ale potem <laughs> zapewne będzie go bardzo trudno otworzyć. I laptopa się tutaj nie podczepia. Nie. Tak sobie stoi. Dobrze, a teraz pora na najważniejsze, czyli na figurkę. Włoski to jakaś guma.
Ok. Zestaw ukończony. Zajmiemy się najpierw figurką. Jej imię to Oliwia. Tutaj jest skinana, ale nóżki się nie poruszają jej. Rączki też, ale nie można jej wyjąć. Główka. Jak główkę się chce, to właśnie te gumowe włosy się ruszają. I te gumowe włosy też nie za dobrze się trzymają. Tutaj, jeśli chodzi o to, to zaraz. A akurat taki klocek mam pod ręką. Podczepia się do zwykłych klocków. A porównajmy tego ludzika z jakimś ludzikiem starym Lego. Akurat straszak pod ręką był. Według mnie to te figurki były zawsze lepsze niż te. A oto jak nasza figurka będzie siedziała na tym stołeczku. Hmm, nawet dobrze. O, i to bardzo dobrze właśnie wchodzą jej nogi pod blat tego stołka. Kurde. Okej, laptopek. Siedź. O, dobrze. Tak zestaw się prezentuje z góry. To są elementy dodatkowe, jakie otrzymujemy. Jedną łodygę, listek różowy, jeden ten, jeden taki żółty. Podsumowując, zestaw trzy zero jeden zero dwa jak najbardziej jest wart kupna. Ze względu na rzadkie elementy, na przykład na taki oto sobie kielich, o, albo na kwiatki, albo właśnie na ten element, który jest bardzo ciekawy. I kubeczek, tylko że kolor może się nie spodobać. O, dość długo. Dobrze, a więc to tyle. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Na